Dobry wieczór Państwu. Witam w rozmowie dnia. Jacek Antoni Lupa, wójt gminy Lelów, jest dzisiaj gościem Państwa i moim. Witam bardzo serdecznie, Panie Wójcie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
To Pana pierwsza kadencja dobiega końca.
Tak, moja pierwsza kadencja dobiega końca.
No właśnie, i tu bym rozpoczął naszą rozmowę od pytania, czy to jest duże doświadczenie po 4 latach, inaczej wygląda praca wójta, inaczej takiego samorządowca, który jest radnym na przykład?
No, zdecydowanie tak. Przede wszystkim odpowiedzialność wójta jest jednoosobowa, wójt za wszystko odpowiada. Radny
Człowiek do bicia? Czy nie?
też, oczywiście.
Też.
To jest osoba, która w gminie jest odpowiedzialna za wszystko. I mieszkańcy zawsze pierwsi przychodzą do wójta, bo mieszkańca nie interesuje, czy to jest droga krajowa, wojewódzka czy powiatowa.
Może nie tyle nie interesuje, co nawet nie wiedzą, powiedzmy szczerze.
Nawet nie wiedzą i przychodzą do wójta.
No właśnie, 4 lata temu startował Pan z Polskiego Stronnictwa Ludowego na stanowisko wójta. W tym roku, z tego co się zorientowałem, bo Pan mi to zdradził przed wejściem na wizję, startuje Pan z własnego komitetu, będąc nadal członkiem PSL-u?
Tak. Tak, jestem nadal członkiem PSL-u, startuję z własnego komitetu.
A dlaczego?
Uważam, że takie startowanie, to znaczy marszałek Piłsudski kiedyś powiedział jedno, że on z PPS-em rozstał się na przystanku Niepodległość.
Mhm.
Ja się nie rozstaję z PSL-em, ale dla mnie tym przystankiem jest Lelów.
No dobrze, nie rozstaje się Pan, ale to znaczy teraz dostanie Pan, będzie Pan miał poparcie członków PSL-u, bo z tego co wiem, będzie też kandydat wystawiony z PSL-u, także nie może Pan liczyć już na tych, którzy Pana poparli w 2010 roku.
Tak, nie mogę, ale w polityce lokalnej, bo to trzeba powiedzieć, że to jest polityka, to całkiem inaczej działa jak w tej wielkiej na ekranach telewizora w Sejmie w Warszawie czy w Katowicach.
Mhm. A nie uważa Pan, że ta polityka sejmowa, ta z Warszawy, to przekłada się, najczęściej samorządowcy biorą z niej przykład?
To znaczy w zachowaniach ludzi, myślę, że w zachowaniach ludzi, ponieważ oni obserwują, jak ci politycy cały czas są sobie przeciw, cały czas narzekają albo chwalą, cały czas jest spór, cały czas jest starcie i przekładają to mieszkańcy czasami na dyskusje, na przykład na zebraniach z mieszkańcami.
No właśnie. No co, chcą się kreować na dużych polityków, dużego rozmiaru.
Ja nie wiem, może myślą, że to jest pewien wzorzec, który należy powielać. Dla mnie nie jest to wzorzec żaden.
Ja wiem, panie wójcie, że najtrudniej jest zacząć od siebie, robiąc ocenę własnych dokonań, a tyle po tych 4 latach, jakby pan ocenił tą kadencję 2010-2014, w której to pan był dowódcą tej armii?
Myślę, że dobrze. Myślę, że dobrze, dlatego że pierwszy rok zajęło mi jakby Odwracanie...
Przepraszam, wejdę tylko w zdanie. Wcześniej uczestniczył pan w życiu samorządowym, mam na myśli...
Nie. Nie. Pracowałem w ośrodku doradztwa rolniczego, w Centrum Doradztwa Rolniczego, w Agencji Restrukturyzacji, czyli tych instytucjach okołorolniczych.
Czy nie był pan, używając kolokwialnie określenia, taki obyty z pracą samorządowca, że wcześniej był pan radnym? Nie.
Nie, nie. O tyle, o ile, bo miałem oczywiście kontakt.
No to ostre zderzenie.
Tak, zwłaszcza, że będąc dyrektorem ośrodka doradztwa, tam ma się tylko jeden rozdział paragrafy, a tu mam działy, paragrafy, no praktycznie wszystko tak jak minister finansów mam w budżecie każde zadanie.
Budżet niezły, 36 milionów na 5-tysięczną gminę, czyli nie macie co narzekać, że wam brakuje. Czy z reguły jak Polak zawsze musi narzekać?
To znaczy, no zawsze brakuje, bo zawsze potrzeby są na tyle duże i potrzeby są na już. To nie jest tak, że można to rozłożyć na jakieś parę lat czy parę miesięcy, no bo każdy mieszkaniec chce mieć tą drogę, chce mieć ten wodociąg, chce mieć światło, no po prostu chce i dlatego
To jak to wygląda w kilometrach bądź w procentach? Kanalizacja drogi zrobione w tej kadencji. Ile zabrakło jeszcze?
dróg gminnych, ponieważ gmina jest bardzo rozległa. Gmina ma 5000 mieszkańców, ale ma 123 km². W związku z tym dróg mamy ponad 100 km tych gminnych, nie licząc powiatowych, wojewódzkich i krajowej 46. Natomiast udało nam się kilka kilometrów dróg zrobić z funduszy powodziowych, dlatego że w zeszłym roku gminę Lelów dotknęła ogromna powódź. Było to naprawdę traumatyczne przeżycie dla mieszkańców i moich wszystkich pracowników urzędu. I powódź, która dotknęła infrastrukturę właśnie tą drogową, mostową. Zniszczone zostało 16 km dróg, parę mostów, przeposty.
Ale te drogi zostały odbudowane, rozumiem?
Odbudowujemy cały czas.
Mhm.
Odbudowujemy cały czas i w związku z tym dlatego jest taki też budżet, bo jest też wspomagany tymi środkami powodziowymi.
No dobrze, a jeżeli bym spotkał mieszkańca gminy Lelów na mieście, to gdyby mi tak powiedział w gminie, no tak, Jacek Antoni Lupa obiecał to, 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 ale niestety nie zrobił. To co z takich obietnic nie udało się zrealizować?
Praktycznie wszystkie, dlatego że <clears throat> była na początku dość ciężka sytuacja finansowa, to znaczy wydatki przewyższały dochody. Trzeba było brać kredyt na tą działalność bieżącą. Po półtora roku już się zrównoważyły, teraz mamy nadwyżkę, no i możemy inwestować. I dużo inwestujemy
W co?
w różne rzeczy.
Mhm.
W ciągu 3,5 roku inwestycji zrobiliśmy za około 18 milionów złotych, angażując to zaledwie niecałe 10% środków własnych. Resztę pozyskaliśmy z zewnątrz.
No dobrze, mówi Pan to, co się udało zrobić, a w tym moim pytaniu był zapytajnik, Gdzie kierowałem pytanie, czego nie udało się zrobić? O co mogą mieć pretensje? Co pan ma tam z tyłu głowy, że jednak o to mogą mieć mieszkańcy pretensje? Obiecywałem, a nie udało mi się zrobić.
To znaczy, trudno mi w tej chwili <laughs> powiedzieć, bo jestem tego typu człowiekiem, że no nie obiecuję na wyrost.
O! Mhm.
Uważam, że kura najpierw znosi jajko, potem gdacze, a nigdy odwrotnie.
Nie, przez zniesienie jajka chyba też gdacza.
No nie bardzo, nie bardzo.
Czy nie? Nie bardzo? No dobrze, nie jestem specjalistą w tym temacie, nie będę się sprzeczał. Jeżeli chodzi o kanalizację, w jakich procentach jest skanalizowana gmina? Skoro jest taka obszerna, to jest chyba problem obszarowo.
Ogromny problem. 20 parę procent zaledwie kanalizacji. Jest też problem z tymi oczyszczalniami przydomowymi, dlatego że jest podłoże nie takie, no, jest kłopot. Wodociągi jeszcze nie mamy w 100%, mamy zaledwie 93-4, cały czas robimy te wodociągi. Tak jak mówiłem, ponad 100 km dróg, w tym 30-40% jedynie z nawierzchnią asfaltową. Także jest co robić, jeżeli chodzi o tą infrastrukturę.
Dobrze, pan asekuruje się, mówi pan, że jest co zrobić, czyli rozumiem, że ma pan już plan na 2014, od 2014 roku.
Tak.
Czyli co? Co będzie w gminie zrobione? Jaki plan ma Jacek Antoni Lupa?
Kontynuujemy to, co zaczęliśmy robić.
Ale jakieś niespodzianki. Wie pan, że wyborcy lubią taką niespodziankę, która ich troszeczkę...
Jak się uda.
A co się może udać?
Może się udać wiele rzeczy, ale jak się uda, o tym powiem. Na razie jesteśmy <clears throat> w dość szczególnej fazie, dlatego że no, programy unijne, bo tak jak powiedziałem, niecałe 10% wkładamy środków własnych, resztę pozyskujemy z zewnątrz. W związku z tym uszczegółowienie tych programów, jak ruszą programy unijne, dopiero będziemy mogli precyzyjnie.
No ale w tym kolejnym rozdaniu zdaje sobie pan sprawę, że to już będą takie programy, projekty, które trzeba realizować wspólnie z ościennymi gminami, że to już będzie...
Niekoniecznie. Niekoniecznie,
A wy co planujecie? Na co pozyskać pieniądze unijne w nowej kadencji?
no, na infrastrukturę głównie, bo tak jak mówię, zapóźnienia są ogromne.
Infrastruktura.
Rozwijamy infrastrukturę sportową. Teraz w niedzielę oddajemy nowy stadion, bardzo ładny stadion, pełnowymiarowy, ze sztuczną nawierzchnią. I uważamy, otworzyliśmy klasę sportową, uważamy, że no w infrastrukturę sportową trzeba inwestować. Również trzeba inwestować w biblioteki, bo to uważam, ludzie nie czytają, ale internet też to trzeba przeczytać, w związku z tym ta
No nie jesteśmy najlepiej w Polsce z tym czytaniem nie jest. W dobie internetu, w dobie e-booków.
najlepiej nie jest, ale jednak trzeba czytać i uważam, że ja sam dużo czytam i to mi pomaga.
No dobrze, i to w jaki sposób chce pan mieszkańców, nie wiem, nie powiem zmusić, bo to złe określenie, ale zachęcić do czytania?
Trzeba stworzyć pewne warunki, to znaczy w tej chwili biblioteka kojarzy nam się dość tak prosto z wypożyczaniem tylko książek, a to musi być pewne miejsce, w którym każdy chce przyjść, wypić kawę, dziecko może się pobawić, spojrzeć w książkę, w gazetę. To mają być takie miejsca, tak jak w Szwecji to wygląda, że te biblioteki są rozsadnikami kultury. Myślę, że to można spełnić.
Słucha pan expose nowego premiera, pani Ewy Kopacz?
Tak, oczywiście.
I co? Uważa pan, że te wszystkie obietnice, te budowa żłobków, szkół, przedszkoli, czy to w pewnym momencie te koszty, ten ciężar nie przełoży się na zadania własne gmin? Że to może być na początku jakiś taki...
Jest taka obawa. Jest taka obawa, dlatego że rząd zawsze, jak mu brakuje pieniędzy, no to mówi, no to resztę samorządy dołożą. I to jest odwieczny spór pomiędzy rządem i samorządem. Natomiast jest to też konieczność pewnego rodzaju, bo jeśli chcemy rozbudować politykę socjalną, jeżeli chcemy zatrzymać ludzi w Polsce, jeżeli chcemy, żeby no, wszyscy się rozwijali, no to trzeba im zapewnić i żłobek, i przedszkole, i całą infrastrukturę.
Jakie hasło ma wójt Lelowa na nową kadencję? Na okres, na czas wyborów, no bo chyba już się rozpoczęła kampania.
Kontynuacja
Kontynuacja, tylko wszystko i kropka? Kontynuacja, kropka?
dalszego rozwoju gminy.
Dalszego rozwoju gminy. To jeszcze jedno pytanie, bo korzystając, bo jestem ciekawy ocen. Ustawa śmieciowa pana zdaniem to co? Bubel prawny czy coś to usprawniło?
Nie, proszę pana. Nie, proszę pana, usprawniło, myślę, że usprawniło dużo. Natomiast jak na początku, no jest zawsze kłopot z tą ustawą śmieciową.
Musieliście już drugi przetarg rozpisać, czy pierwszy obowiązuje jeszcze ten z lipca?
Nie, nie. Pierwszy obowiązuje. Nie szliśmy w grupie zakupowej, szliśmy sami. Myślę, że przygotowaliśmy się dość sumiennie do tej ustawy i teraz to wygląda bezproblemowo.
Gdy pan rozpoczynał pracę w kadencji 2010, to doświadczenie w procentach jakie było samorządowca wójta?
10.
A teraz?
A może zbliżam się do 50.
Do 50? Czyli rozumiem, że to trudna praca.
Bardzo trudno.
To życzę, żeby była lepsza w nowej kadencji, jeżeli uda się wygrać z kandydatem PSL-u. Czy będzie więcej kandydatów?
Trudno powiedzieć.
Aha. Poczekamy. Panie wójcie, dziękuję bardzo za przybycie, za rozmowę.
Właśnie. Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję Państwu.
Oczywiście na kolejną rozmowę zapraszam jutro. O stałej porze żegnam się. Dobranoc.